Spójrz, mordeczko, jakie piękne rzeczy przygotowaliśmy dla was na Back to School. W tym momencie do szkoły wracasz jak Sigma, jeśli masz zestaw Wojana. Także wbijaj na Wojan Shop i sprawdzaj, bo naprawdę są fajne przedmioty. Mamy nowe plecaki, nowe śniadaniówki, zobacz, ile to mieści. Tam jest nawet bidon w tej śniadaniówce, plecaki, masę rzeczy, zeszyty, wszystko jest dostępne na Wojan Shop, sprawdzajcie. Wow!
Wow! Wojan, co ty zrobisz?
Przeniosło mnie. Wojanek, przenieś się do Wojanowic. Widzowie, na wstępie chciałem was przeprosić, bo jestem już bardzo zmęczony. Wyglądam strasznie, no jestem po prostu zmęczony, bo jest godzina 3:00 w nocy. Patrzcie, o, no widzieliście? Trzecia w nocy, jest, trzecia, widzicie? I teraz problem jest taki. Dzwoni do mnie Nubek o tej godzinie. Co on może ode mnie chcieć? Słyszycie? Dzwoni. I to jest Nubek znowu. Nie chcę wam pokazywać jego numeru. O, dobra, rozłączyłem się znowu. On do mnie ciągle wydzwania. Patrzcie, no non stop do mnie wydzwania. Chyba w końcu odbiorę od niego, ale boję się, że to może być coś złego. Dlatego przygotuję się tutaj, jak będzie do nas dzwonił, to od razu odbiorę i będę na głośnik z nim rozmawiał. Dobra, dzwoni, mamy go. Dobra. Biorę tutaj mikrofon, odbieram i patrzymy, uwaga. Nubek, co ty robisz? Czemu tak do mnie wydzwaniasz?
Wojan, wejdź na serwer. Nie bój się, jestem normalny. <laughs>
Dobra, ale o co chodzi? Weź, co ty w ogóle, czemu ty nie śpisz? Co ty robisz o tej godzinie, Nubek?
Gram na Wojanowicach, chodź pogramy razem o 3:00 w nocy. Dawaj.
Dobra, możemy pograć jutro, bo już jest późna godzina. Jakby ja już bym chciał dawno pójść spać, Nubek.
Bo nie mogę zasnąć, chodź, pomóż mi, pograj ze mną <laughs> o 3:00 w nocy.
Dobra, wchodzę na Wojanowice i zobaczymy. Daj mi tylko chwilę się ogarnę, wbiję na Wojanowice i pogadamy, okej? Dobra, widzowie, dajcie mi chwilę, zaraz wejdę na Wojanowice, muszę się ogarnąć trochę i idziemy sprawdzić, o co mu może chodzić. Widzowie, nie chcę pobudzić osób w domu, bo jest naprawdę późno i ja sam powinienem już dawno spać, a tym bardziej Nubek. Nubek jest młody, on powinien już spać dawno, a on do mnie wydzwania. Przecież jest po dobranocce, o co mu chodzi? Dobra, ale kazał mi wbić, mówi, że nie może spać, więc chodźmy. Co to jest? <gasps> Widzowie, nie mogę się za bardzo wydzierać, ale co to jest? Czy to jest twarz? To jest Nubek w ogóle, czy to nie jest Nubek? O co? Czy ja słyszałem, że...
Wojan, to też spokojnie, spokojnie.
Palion, ale mnie przestraszyłeś mnie, tak się nagle pojawiłeś.
Do ciebie też dzwonił taki straszny nubek?
Tak. Dzwonił i do mnie mówił jakimś dziwnym głosem. Tobie też tak mówił dziwnym głosem.
Stary, ale zobacz, co jest na niebie.
Stary, co? No właśnie widziałem! Teraz to zobaczyłem! Stary, co, o co może mu chodzić? Co mu się stało?
Nie wiem, stary, ale jestem tak śpiący, on mnie obudził i kazał mi tu wbić, ale dlaczego? Co on tu odwala?
Ja, dobra, dobra, to jak już obaj nie śpimy, to chociaż chodźmy się dowiedzieć, o co chodzi. Ja już też bym chciał pójść spać, ale nie mogę. On stary dzwonił do mnie normalnie na telefon. Weź mi go normalnie, nie gadaj, no przecież...
Stary, takim głosem jakimś szyderczym gadał, chciał zabić nas, nie?
Tak, tak, takim... Wojan, wbij, nie mogę zasnąć.
To dokładnie tak samo miałem, no.
No, dobra, chodź. Co jest?
Co tu się dzieje?
<gasps> Co to jest, widzowie? Przecież to jest stary opętany noob jakiś.
Dom mu się pali. Stop!
Nie, dobra, zatrzymajmy to. Co tu się dzieje? Zatrzymajmy.
Spali się zaraz wszystko.
O, powstrzymajmy go. No patrz, przecież to płonie jego dom! Co on robi? On nie może tego tak zrobić. Dobra, halo.
Płonie u góry.
Co tu się dzieje? Dobra, powstrzymajmy go szybko na górze. Tutaj, gaśmy to wszystko, gaśmy. Dobra, na górę dawaj.
Gdzie on jest?
Palion, to jest masakra to, co on teraz zrobił. On przesadził.
Nubek!
Co jest tutaj? Ej, co za łóżko dziwne jak...
Ja nie mogę.
Ej, dobra, to jest za bardzo straszne.
Co on z nami chce zrobić?
Nie wiem, idę na górę też, idę na górę. Dobra. Nie ma go, ale patrz, no zaraz spali całe drewno.
No czemu on to na drewnie podpalił?
Naprawiamy to, naprawiamy. Ej, ale nie ma go u siebie w domku. Gdzie on jest w takim razie? Nubek, jesteś tutaj w domku, czy ty wyszedłeś? Halo, Nubek! Nie mogę się wydzierać. Ej, zejdźmy na dół do piwnicy, może stary, tam coś ktoś jest.
W piwnicy myśli.
Ej! Tak, tu są ślady, teraz zauważyłem! Ten ogień mi przeszkadzał, tu są ślady jakby...
Redstone'owe krwi.
Redstone'owe, tak, jakby właśnie krwi. Zejdźmy na dół. Zejdźmy na dół, gdzie one prowadzą? Czekaj. One prowadziły... Czekaj, tutaj na dole nie ma żadnych śladów, może na górze albo gdzieś...
U góry, u góry.
One prowadzą, czekaj, tu, tu. Ej, to jest rozwalone, tak, tutaj.
Tutaj na zewnątrz. Patrz!
O, ile ich jest, ja nie mogę.
To prowadzi dokąd?
Dobra. Dobra, chodźmy, chodźmy.
Do szkoły chyba, nie?
Czy Nubek jest normalny, stary? On chce iść do szkoły?
Nie, błagam, nie, nie.
<gasps> Ej, nie, skręca to do mechanika. Zobacz. Tu. Czekaj, nie, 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 teraz tu.
Do szkoły to idzie.
O nie, do szkoły.
Ej, to idzie do szkoły.
Nie, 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 jeśli Nubek naprawdę sam poszedł do szkoły, to jest z nim coś naprawdę nie tak. Jest z nim coś nie tak, ale chodźmy sprawdzić w takim razie, dowiedzmy się, widzowie.
O nie. O kurde.
O, co to jest? <gasps> Jakiś normalnie... Co to? Co to ma być? Dobra, to...
Ty może jakiś dzień szkolny w Halloween może się bawi.
Ale Halloween się skończyło, stary, już było dawno, to już nie są żarty halloweenowe.
No tak. <laughs> Git.
O, szkoła tak nie wyglądała.
Ile? Patrz, teraz za pająkami trzeba iść.
Dobra, chodźmy, chodźmy,
Czemu to jest zabarykadowane?
Może nie powinniśmy tam...
O kurde, on tu jest. Ej.
O, no.
Cześć. Oj, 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 uczniowie.
No.
O kurde, jak on wygląda!
O, ja cię kręcę, Nubek!
Jakby chciał nas zjeść!
Nie, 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 Palion, nie zbliżaj się do niego.
Spóźniliście się na lekcję.
Co on robi?
Nie jesteście pilnymi uczniami, moi uczniowie już przyszli.
A! Nubek, czy to jest jakiś głupi żart?
Jak on wygląda?
Co ty robisz o 3:00 w nocy na Wojanowicach i dlaczego wyglądasz tak strasznie?
Czemu masz taką dużą buzię?
Ej!
Chodźcie, podejdźcie do mnie. Chodźcie.
Nie, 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 ja nie chcę.
A, nie.
Co ty robisz? Ej, on psuje te groby, Palion, on psuje te groby!
Wejdę się boję, nie mogę na niego patrzeć, się boję.
Aaaa! Uciekam!
Poczekaj, Wojanie, nie bój się, dopiero co przyszedłeś o 3:00 w nocy.
Nie, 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 nie. Ała, co to ma być?
Idzie za tobą, idzie za tobą.
<laughs>
A masz!
O nie, tylko na mnie ten wysyłasz! Zostaw mnie, Nubek.
Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie!
Nubek, masz mnie zostawić.
A nie bójcie się mnie, nie jestem taki zły, jak wam się wydaje.
Zostaw mnie.
Bo ja się trochę ciebie boję, przyznam, Nubek.
Jesteś taki zły.
Powiedz, Nubek, czy co ci się stało, że tak nie możesz spać? Czy co się dzieje?
Ja nie śpię w nocy, ja zawsze o 3:00 w nocy gram.
Nie, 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 nie grałeś o 3:00 w nocy, stary, ty to po dobranocce o 19 szedłeś spać, stary. To jest coś nie tak.
Nie rób nam tego.
Palion, dałeś mu coś do jedzenia jakoś ostatnio?
Nic mu nie dałem, on do mnie dzwoni w nocy, ja byłem śpiący.
Ja też właśnie, dobrze, że wszedłem na Wojanowice. Dobra, jak mamy ci pomóc, Nubek? Ja chcę ci pomóc, może chodź do szpitala, co?
Ja chcę z wami pograć, tylko tego chcę.
Nie, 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 ja z tobą nie będę grał.
Jak? No to gramy, chodź Nubek z nami! Ej, dawaj, Palion, musimy mu pomóc, musimy go jakoś, nie wiem, wyleczyć albo coś mu...
Ale jego twarz to jakąś operację plastyczną tylko damy radę zmienić.
Spróbujmy może starego jakoś o tej 3:00 w nocy opętało. Może pomimo... Ej, co? Gdzie on poszedł?
Chyba musimy goń go, goń go, goń go.
Dawaj, idziemy, idziemy za nim, idziemy, no gdzie on poszedł, gdzie on poszedł, gdzie on poszedł, widzowie?
Tu w prawo, tu w prawo.
Ej, nie ma go tu! Gdzie on poszedł? Lewo, w prawo, lewo?
Ale...
Ej, nie ma!
Zgubiłem go.
Nie ma go. Ej, to już jest naprawdę straszne. Halo, Nubek? Nubek!
Wojanie i Palionie, macie ładne domki.
Ej, co on powiedział?
Co?
Dobra, nie, zakładam elytrę, lecę do domków. Do domku, do domku, do domku.
Jak on tak szybko tam doszedł?
A, pali, dawaj do swojego domu! On ci pali chałupę! On ci pali dom!
Ej!
Pali ci dom!
No nie klikaj tą zapalniczką!
Nie!
To miała być zabawa, a nie...
Nie, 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 nie!
Nie, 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 błagam!
Nie, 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 to wszystko zaraz spłonie.
Moja chata!
To wszystko spłonie! To wszystko spłonie!
Nela! Oj, prawie spalił Nelę, nie, Irynka.
On... A, dach, dach, dach płonie, stary, dach płonie!
Nie, nie, o, pękła mu, dobra, nie ma już.
Nie, na dachu jeszcze jest, na dachu jest. Powstrzymajmy go, musimy go powstrzymać.
No nie mogę!
Ała, zaraz zginę! Dobra, muszę założyć zbrojkę, to jest masakra. Dobra, dobra, założyłem.
Dobra, jest bezpiecznie, jest bezpiecznie.
Ja nie mogę. O, Palion.
Do twojego domu idzie, do twojego domu, do twojego domu, do twojego
Nie, nie, nie.
O, cześć!
domu.
<laughs>
Nubek, Nubek, coś ty zjadł na dobranoc.
Nubek, idź spać!
Coś ty zjadł.
Idź spać!
Nigdy więcej płatek czekoladowych płatków o godzinie 19, Nubek.
Wszystko spalę!
Nigdy więcej.
Ja, Nubo, idź spać, czemu ty palisz chatę?
Przestań, Nubek.
Nie chcę spać, chcę się bawić, wy się nie chcecie, to ja się zabawię.
To nie jest zabawa. Ja się tak nie bawię, Nubek. Ty prawie spaliłeś nasze domy. Dobra, musimy coś z sobą zrobić. O, dobrze, Palion, dobrze. Zamykamy cię tam.
Mamy go.
Zamykamy cię na dole.
Co on idzie zrobić? Dobra, dawaj na dół. O, dobra, dobra, dobra.
Idę, idę, idę.
Mam tutaj specjalne przejście, mam tutaj specjalne przejście. Dobra. Nubek, Nubek.
On idzie do góry?
Nubek, co on robi? Czekaj. Co ty robisz?
Ja jestem u góry jak coś.
Co on robi? Patrz, on próbuje coś wyszukać. Co on... Co ty...
On!
Co on, stary, jakoś krąży naokoło? Nie, nie, nie wiem. Ej.
On jest ześwirowany!
Zostań tu, Nubek! Zostań tu!
Czapijcie mnie, czapijcie mnie.
Nie, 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 ty musisz tutaj zostać, patrz, rozwalam to.
Sam to zrobię. <laughs>
Nie! Nubek! Ej, on stary, on naprawdę ześwirował, on się zabija sam.
Idzie do góry?
Nie, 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 ja go muszę powstrzymać.
Ej, nie może zejść, nie może wyjść! Co on robi?
Dobrze, dobrze, dobrze.
Mało serduszek już zostało. <laughs>
Opa, nie, nie, nie skoczysz teraz. <laughs> Nie wyszło ci. Nie! Nie, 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 nie. Nie, jaka...
No zabił się! On chciał wiedzieć i wyszedł, wyjdzie stąd.
Skąd on wziął lawę? I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.